Witam wszystkich w czwartym odcinku mojego poradnika do Unity pięć. W tym odcinku pokażę, jak dodać nasz kontroler postaci na mapę, no oraz jak ustawiać niektóre rzeczy i dodamy kilka efektów do naszej kamery. A więc jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, może sobie zaimportować paczkę z postaciami oferowaną przez Unity. Wchodzimy w Standard Assets, Characters, First Person Controller i w prefabach mamy nasz F P S Controller. Ustawiamy go gdzieś na mapie, powiedzmy tutaj, i pojawił nam się o taki oto prefab z kamerą. Możemy go nieco unieść. No i właściwie w tym momencie, kiedy uruchomimy nasz projekt, możemy zacząć przemierzać nasze tereny. Możemy skakać i tak dalej. Opowiem teraz o kilku opcjach, które możemy pozmieniać tutaj. Możemy na przykład zmienić jakby maksymalny kąt nachylenia, na który postać może wejść, czyli na przykład na jak strome wzgórza może nasza postać wchodzić. Tutaj mamy różne takie rzeczy, jak na przykład wielkość kroku, no ale to tak zostawimy jak jest. Tutaj mamy wielkość naszej postaci, tak zostawimy jak jest. Możemy zmienić na przykład prędkość naszej postaci, no ale o, teraz jesteśmy bardzo szybcy. No ja wrócę do tego tak, jak to wszystko było. Tutaj możemy zmieniać naszą oddziaływanie na grawitację, powiedzmy damy na zero, wtedy właściwie nie, nie możemy skakać. Kiedy damy na dwa, możemy sobie ładnie skakać, kiedy damy na pięć, no już tak nie aż tak bardzo. Kiedy damy jeden, nasza postać jest jakby na księżycu. Prędkość naszego skoku, po prostu to, jak długi ma być nasz skok. Ja uważam, że te standardowe ustawienia tutaj są najlepsze. No ale jak pamiętamy, w kolejnym odcinku ustawiliśmy sobie nasze słońce, no ale go nie widzimy właściwie, no nie ma. A kiedy wejdziemy do naszego edytora, to słońce tam jest. Dlaczego? A dlatego, że do naszego F P S kontrolera musimy rozwinąć go i jest coś takiego jak First Person Character. Tutaj jest nasza kamera dodana. W tym miejscu musimy dodać komponent taki jak jakby warstwę flary, żeby nasza kamera oddziaływała na warstwę flary i je wczytywała. Teraz, kiedy uruchomimy grę, już powinniśmy widzieć nasze słońce. No i jest ono tam. Co jeszcze? Możemy od razu dodać na przyszłość coś takiego jak warstwę G U I. No, potem będziemy dodawać różne efekty wyświetlane na ekranie, na przykład jakieś informacje, żeby po prostu nasza kamera je wychwytywała. Teraz pokażę, jak dodać kilka efektów do kamery, które urozmaicą nasz widok. Musimy przełączyć sobie nasz widok na widok z gry i do naszego First Person Character. Ale żeby dodać to tutaj i gdzie indziej, musimy dodać no tutaj Image Effect. No, oferuje nam Unity kilka takich efektów. Ja zacznę powiedzmy od Bloom. Co to jest Bloom? No, jak widzimy, ekran stał się taki bardziej rozmyty. Możemy tutaj o, sobie to dowolnie modyfikować. Jak widzimy, powiedzmy damy tak, intensywność damy na taką wielkość, o, możemy takie bardziej. No i powiedzmy jeszcze tutaj i zostawimy to w ten sposób. No, widać, zmiana jest. Od razu różnica i można się z tym pobawić. Na razie to wyłączę, żeby pokazać, jak działają inne efekty. Takich ciekawszych jeszcze możemy na przykład dodać, o, żeby zmieniło nam na odcienie szarości. Ja czegoś takiego nie chcę. Możemy też dodać na przykład, zmienić nasz kontrast. Zmienimy nasz kontrast na przykład na zero przecinek pięć, możemy dać zero przecinek jeden, zero przecinek jeden, możemy dać w ogóle na zero, o, powiedzmy na jeden, na dwa, na pięć. I tutaj damy na zero przecinek dwa. No widzimy, że coś tam się nam zmienia, obraz jest bardziej skontrastowany, ta różnica w kolorach jest większa, ale ja tam tego też nie chcę. Możemy dodać takie jak wykrywanie krawędzi. Wtedy na krawędziach jakby dodają nam się takie czarne obramówki. No może komuś się taki efekt przydać.
Dla mnie wygląda to nienaturalnie, ja takiego efektu nie chcę. Takim według mnie najciekawszym efektem jest dodawanie promieni słońca. Tutaj musimy na samym początku dodać jakby co będzie emitowało nasze promienie słońca. Damy na Directional Light i teraz możemy zwiększyć intensywność naszych promieni. Widzimy, że te promienie się tutaj ładnie przedzierają. Powiedzmy damy na dwa. Jakby możemy dystans tych promieni zmienić, damy na większy. Dam kolor, taki, są białe. Powiedzmy, o, takie są promienie słońca. Możemy dać także o, jakby na jakim obszarze te promienie słońca mają być. Powiedzmy taki. I tutaj też możemy się pobawić tym suwakiem. Właściwie nie wiem do końca, co on oznacza. No i mamy teraz takie fajne efekty o naszych promieni słońca. Możemy tutaj włączyć do tego nasz bloom. O. I widzimy fajny efekt. To wszystko, o czym chciałem powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnego odcinka.